Siemanko. Spaceruję sobie po lesie i chciałbym się dzisiaj z wami podzielić e, taką myślą, która mi przyszła podczas ostatniej medytacji. Mm, bo ja często medytuję sobie, w sumie zazwyczaj medytuję sobie mm, godzinę całą. Stawiam sobie minutnik i siedzę godzinę. I dla większości osób to by mogło się wydawać, tak jak z nimi rozmawiałem, że godzinę czasu siedzieć i nic nie robić to bardzo dużo. No i mi też czasem się tak wydaje. I ostatnio właśnie mi się tak wydawało, bo już medytowałem i myślę, że po około pół godzinie miałem coś takiego, że czułem mocną potrzebę, żeby w ogóle wstać i przerwać medytację. Nie mogłem wysiedzieć po prostu. I, i wtedy tak się zastanowiłem i przyszła do mnie taka myśl, że co ja robię w sumie? W sumie nic nie robię. Siedzę i oddycham. I na dobrą sprawę to nawet nie muszę oddychać, bo jak się nie skupiam na oddechu, to i tak będę oddychał. Podświadomie, więc nie muszę nawet oddychać, nie muszę się na tym skupiać. Czyli na dobrą sprawę nie robię nic. Ale jednak nie mogę wysiedzieć i nic nie robić. I dla mnie wtedy to był taki paradoks, że jak mogę przestać coś robić, jeżeli ja nic nie robię? I wtedy było takie, kurde, przecież to ja nie chcę przestać medytować, tylko ja jakby jestem, e, ja chcę jakby stymulacji dla umysłu, jakiś robić coś, nie wiadomo co, jeść, nie wiem, e, zdobywać coś, analizować, iść gdzieś, zmieniać, ruszać się, jakichś, wiecie, bodźców, stymulacji. Ale to nie jest związane dlatego, że ja medytuję, tylko dlatego, że właśnie tych bodźców mi brakuje i że to mój umysł ich się domaga. Stymulacji z zewnątrz, bo jest do niej przyzwyczajony. I wtedy właśnie była taka myśl, że kurde, przecież ja nic nie robię. To nie może mi się nie chcieć nic nie robić. Mogę ewentualnie chcieć coś zrobić konkretnego. I no ale tak czy siak, jak właśnie zrozumiałem, że ja nic nie robię, to wtedy jakby, bo wcześniej byłem taki spięty, nie? Dlatego też chciałem się coś, zro- coś porobić, bo czułem jakieś takie napięcia w swoim ciele. Byłem spięty, jakiś dyskomfort po prostu. Ale jak zrozumiałem właśnie, że ten dyskomfort nie jest spowodowany medytacją, <laughs> tylko właśnie jej brakiem, i wtedy zrozumiałem, takie odpuściłem. Takie było, wiecie, pff, Tak po prostu już nic mnie nie obchodziło. Po prostu doszło do mnie, że po prostu trzeba odpuścić i, i nastał spokój. Nastał taki spokój i, i wtedy już mogłem sobie siedzieć i, i nie chciało mi się już przerywać tej medytacji, bo po prostu było mi błogo i, i po prostu sobie byłem. I właśnie podczas medytacji, jak właśnie dochodzimy do tego stanu już kompletnego odpuszczenia, że już nie jesteśmy myślami, już nas nie ciągnie gdzieś, tylko po prostu nic nie robimy, po prostu jesteśmy. To wtedy jesteśmy, że tak powiem, spełnieni, bo my po prostu sobie jesteśmy, jest nam okej, nie musimy nic robić na dobrą sprawę, bo czujemy się błogo, czujemy spokój i harmonię. Nasze ciało wtedy się regeneruje, nasz umysł odpoczywa. Ale w takim stanie też często przychodzą nam takie wizje tego, co chcemy zrobić. I te właśnie wizje zazwyczaj, patrząc po sobie, to są e, najlepsze pomysły i rzeczy, które najbardziej ze mną rezonują. I to właśnie dlatego, że nie są one spowodowane chęcią takiej stymulacji, do której jesteśmy na co dzień przyzwyczajeni, czy to poprzez oglądanie jakichś rzeczy w telewizji, czy tam na zewnątrz, czy właśnie do jedzenia, czy do no, wszelkiego rodzaju stymulacji. I jak jesteśmy uwolnieni od tego, jesteśmy w stanie kompletnego, kompletnej wolności, nie? Że po prostu jest nam miło, nie musimy nic robić. I wtedy, jak przyjdzie nam jakaś wizja, jakiś pomysł z tego właśnie miejsca spokoju, miejsca <clears throat> miejsca błogości, miejsca, gdzie kreatywność prawdziwa się pojawia, to wtedy mamy fajne wizje tego, co robić dalej w życiu. I też często przychodzą z tego miejsca rozwiązania naszych problemów, bo widzimy, że, że to są, nie są problemy tak na dobrą sprawę, po prostu się wszystko wydaje proste. I dlatego spoko, jak chcecie sobie wejść do takiego stanu właśnie poprzez medytację, to siedźcie długo. Godzina to może się wydawać dużo, ale to nie jest w sumie dużo. Godzina dziennie poświęcić na medytację to wcale nie jest dużo, patrząc ile benefitów można z tego wyciągnąć. I obserwujcie po prostu siebie, obserwujcie, jak wasz umysł będzie chciał was wyciągnąć, żeby coś robić. I nie mylcie tego, że nie chcecie medytować, bo medytacja Nie można nie chcieć medytować. Medytacja to jest nic nie robienie. Można chcieć coś robić. Tylko zastanówcie się, czy chcecie robić coś, bo jesteście do czegoś przyzwyczajeni, do jakiejś stymulatywnej aktywności, czy chcecie coś robić, bo to jest coś, co wynika z tego stanu błogości i spełnienia i z miłości po prostu. <laughs> Nie wiem, gdzie iść, w którą stronę. Cztery strony świata. Pójdę tam. Wspaniałego dnia wam życzę. I też życzę wam, żebyście bez problemów wchodzili w stany głębszej medytacji, żebyście wyłączali swój umysł i podwyższali swoją świadomość jak najwyżej. I zdrówka. Trzymajcie się.